Panowie bracia Budzyńscy, nie? Życzę wam tego w tym sezonie, abyście kiedyś wam doczekał tak samo jak Jacek Gollob i Tomek. Tobie, Karolu, też powrotu do zdrowia życzę. Obyście zawsze nie są lata, są tłuste i chude, jak to w życiu bywa. Ja znam już tych zawodników, że można powiedzieć, wnet mojego pokroju, z którymi że przeżyli dobre chwile na stadionach i złe, a wam w tym sezonie życzę, abyście chociaż o to jedno miejsce wyżej podeszli. A panie prezesie, do pana mam jedno pytanie. Kiedy pan w końcu od, odpowie emerytom, rencistom, którzy chcą mieć bilety ulgowe? Tyle razy pan obiecywał. W środkach masowego przekazu wszystko. I poradzi pan, czy panu jest żal ten tysiąc złotych, czy tam dwa tysiące ludzi przyjdzie, czy pięćset?
Tak. Po to są debaty, żeby rozmawiać, także tu się nikt nie obraża. Naprawdę najtrudniejsze pytania postaramy się odpowiedzieć, szczerze. Nigdy nie obiecywałem, nigdy nie obiecywałem dla emerytów i rencistów żadnej ulgi. Także tu się pan troszeczkę mija z prawdą. Pomyślimy. Pomyślimy na tym. Tak naprawdę budżet jest ruchomy. W tym sezonie już nie, temat jest, temat jest zakończony, bo to karnety wyznaczają cenę biletów. Dla emerytów i rencistów nigdy. Nie pamiętam. Nie pamiętam, być może na pewno nigdy. Dzieci do siedmiu lat mają darmowo. No pan na pewno siedmiu nie ma. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Adam Jarosz. Od, jestem kibicem Apatora od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Chciałem poruszyć trzy kwestie. Po pierwsze, bo też w gazecie nawoływaliście czy zachęcaliście do tego, żeby dzielić się opiniami na temat ogólnie rozgrywek, więc może od tego chciałbym zacząć. Po pierwsze, naprawdę apel, nie zmieniajcie co sezon regulaminu, bo naprawdę jest masa tych zmian, że nawet kibice, którzy od lat się interesują, się w pewnym momencie gubią. Moim zdaniem, i to nie, nie tylko jeśli chodzi o tłumiki, bo właściwie na, do, do, na to zeszło tak naprawdę, ale jest wiele innych zmian. Czy ma być dwóch juniorów, czy joker, czy nie. Moim zdaniem najlepszy, najlepsza tabela biegowa była w dziewięćdziesiątym piątym roku, gdzie był słynny siódmy bieg i w Polonii Bydgoszcz fanklub siódmego biegu, ale na tym się wychował Jaguś, Bajerski, Dobrucki, Protasiewicz i do dzisiaj elita polska ekstraklasy, z Gollobem zresztą na czele. To po pierwsze. Po drugie, apel, przywróćcie próbę toru. Ponieważ po pierwsze jest to, była zawsze to atrakcja dla kibiców, po drugie żużlowcy mogli się też z torem trochę zapoznać, a nie w tej chwili jest tor gdzieniegdzie, nie mówię oczywiście o Toruniu, bo, bo w, tutaj był zawsze tor główny dla obu drużyn, ale Zielona Góra, Leszno, przecież to są kartofliska takie, że widać jak tak dosłownie skacze zawodnikom kierownica, tak? Więc tak, zróbcie, przywróćcie próbę toru, to jest kolejny apel. I teraz Trzecia kwestia, przyznam się szczerze, tutaj do pana prezesa kieruję to pytanie, bo y, przeczytałem taką wypowiedź pana w gazecie, która mnie mocno zaniepokoiła. Powiedział pan na jednej, w czasie jednej z debat wyborczych, że od pięciu lat nie ma Apatora i my, to jest, Apator to my, panie prezesie. I chciałem właśnie zapytać, czy naprawdę nie istnieje jakaś możliwość, żeby ten Apator powrócił do nazwy. Do, do, ja wiem, że chodzi, że, że też odpowiadał pan na te pytania, że y, był zakład Apator, który się wycofał, ale Apator to jest też nazwa tradycyjna. Nie mamy przecież Telefoniki Kraków, tylko Wisłę Kraków. Nie mamy Sharp United, tylko mamy Manchester. Manchester Sharp czy Sharp Manchester to Manchester United. I czy nie istnieje taka na przykład forma, żeby dogadać się z firmą Apator, że nawet nie daje pieniędzy, ale nie rości praw do nazwy i klub nazywa się Apator, bądź też Apator Unibax, był Apator Adriana, Apator Elektrim i przywracacie stare logo, które też jest głęboko, przynajmniej w moim sercu, bo Apator to jest wartość. No się śmieje pan, Apator to jest wartość, dla mnie to jest wartość, która została utracona. Podobna, podobna rzecz w tej chwili w sezonie ze Spartą Wrocław się stała, gdzie też kibice, zresztą wcześniej w Toruniu z Elaną Toruń, gdzie też na wniosek kibiców nazwa została przywrócona. I jeszcze jedna rzecz, yy, czy, bo jak wiem, jesteście profesjonalistami, robicie badania, analizy, czy to zróbcie może, apeluję, zróbcie taką analizę, czy K S Apator Toruń sponsorowany przez Unibax nie będzie, nie będzie to więcej warte niż K S T Unibax. Bo takie odnoszę wrażenie. Zresztą nawet no, była niedawno taka konferencja, Dominik Antonowicz, socjolog z U M K, też wypowiadał się właśnie w tym temacie. Także to jest takie pytanie, czy nie możecie takiej możliwości, nie ma takiej, żebyście się po prostu z Apatorem, z firmą dogadali, że powraca nazwa, ale, ale zakład, firma Apator nie rości do tego praw. I dwie strony będą zadowolone, nam przywrócicie naszą utraconą wartość. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Od początku, regulamin. Ma pan rację, tak jak powiedziałem wcześniej, jestem tylko jednym z dziewięciu osób, które tam decydują i mam takie same prawa jak pozostała ósemka. I czasami de facto, czasami de facto tak naprawdę buduje się sojusze w pewnych, w pewnych regulaminach, w innych, w innych się je tworzy, w innych się je przegrywa. Zgodzę się, regulamin powinien być jeden na dłuższe, na dłuższe lata. Co do próby toru, były takie działania, które zmierzały do tego, żeby ją wrócić. Natomiast znowu powtarzam, Ekstraliga, regulamin organizacyjny drużynowych Mistrzostw Polski, głosowanie też przepadło. Nie było powtarzane, to było w dwa tysiące dziewiątym roku. Jeśli chodzi o nazwę, no, to jest problem, który de facto jest od dwa tysiące szóstego roku i powiem tak, jeśli powiedziałem takie słowa, Apatora nie ma, to na pewno nie miałem na myśli, broń Boże, kibiców, historii bardzo bogatej tego klubu, i każdej cząstki w sercu każdego kibica. Mówiłem tylko i wyłącznie o nazwie. To się do dzisiaj nie zmieniło, czy się zmieni, nie wiem. Są, były rozmowy z właścicielem klubu. Tak naprawdę nie ma woli też ze strony Apatora, żeby, żeby to dalej ciągnąć. Także żebyście wszyscy mieli też świadomość tego, że tak naprawdę Apator się odciął definitywnie od Speedwaya. Jeśli chodzi o powrót do nazwy, no to tak jak mówię, reklamowanie, reklamowanie pewnego zakładu mm, zupełnie za darmo, nie wiem, czy jest do końca, do końca zgodne z, z polskim prawem handlowym. Natomiast y, zostawiając te, te, te rzeczy z boku, y, myślę, że pomysł jest na pewno dobry i już był przynajmniej trzy lata temu próbowany, próbowany z naszej strony do, do, do wprowadzenia. Jest rada nadzorcza, jest właściciel klubu i tutaj de facto prezes zarządu, czy też kilka osób z bliskiego, z bliskiego, że tak powiem, środowiska klubu niewiele, niewiele może. Natomiast jak to się zakończy, zobaczymy.
Podobna sytuacja była w zespole Falubazu Zielona Góra. E, tam Filip e, potwierdź bodajże nie, ale chyba tam jest tak, że oni dogadali się z Falubazem, czyli
Ja mam jeszcze jedno pytanie do pana. Kto wymyślił tę nazwę Krzyżacy? Wie pan co, i tak ja na stadionach się gwizdaję, Krzyżaki wszyscy. Teraz jak będziemy jeździć wszędzie, to już będą mieli co będą zaraz chodzili z tarczami i z mieczami, bo jest to Krzyżaki matka.
Jeśli, jeśli pan przebywa w takim folklorze, no to ja nie zazdroszczę, naprawdę.
No. Tak. I wtedy się dziwią, że się kibice leją. Ale to będzie jawne wtedy będzie.
Jeśli pan przebywa w takim folklorze, to nie zazdroszczę, naprawdę.